Kolejny odcinek u Rockiego baby. No i ja was witam, moi drodzy, dzisiaj po raz kolejny zapraszam was do Robloxa, gdzie zagramy sobie w tryb Nightlight. Ja pierdzielę, ja ciągle zapominam, żeby na to mówić gra, nie tryb. Nieważne, słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie w kolejny dziwny horrorek, który znalazł Chucken, więc możecie od razu jemu podziękować za szukanie tych dziwnych gierek. No i oczywiście fabuła jest prosta, mianowicie jesteśmy gdzieś w lesie, gubimy się, wchodzimy do domku, zostajemy zamknięci, musimy z niego jakoś uciec. W tym domku grasuje taki nieznajomy, on chce nas oczywiście dorwać, a naszym zadaniem jest zdobycie wszystkich literek do wyrazu selfish wraz z kropką. I musimy przejść trzy rundy, każda z nich jest coraz dłuższa i cięższa, a jak nam poszło, dowiecie się oglądając ten materiał do samego końca. No więc zanim zaczniemy, ty drogi widzu, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych fajnych materiałów z Robloxa na tym kanale, to teraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem. Wpadajcie również na mój drugi kanał rockydoggy Plus, na który wrzucam dodatkowe materiały. I tutaj zostawcie przepotężną łapkę w górę, jeżeli podoba wam się ten tryb, a poniżej... Powiedziałem znowu tryb. A poniżej w sekcji komentarzy zostawcie komentarz o treści hashtag szafa, bo będziemy się dzisiaj dużo do niej chować. I ja oraz ekipa życzymy wam miłego dnia oraz miłego oglądania.
O, siema
Sie.
Uga, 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 ciaka, uga, uga,
psie, witaj. Max nie ma dupy konia
Siem.
uga, ciaka, uga,
niestety.
Czemu nie masz dupy konia?
uga, uga, ciaka. Ale mam ryj.
A czemu nie masz dupy konia? To to jest jak pół maksa.
Pół maksa?
Czemu tu jest ktoś?
What the hell?
Zagadaj z nim.
O, to jest jakiś...
Hey, you are right, you can stay here. It's getting late, you can stay at my house.
Mm, okej, to idę do twojego domu.
Ej, co ty mu robisz?
Stay up at house. Ale panowie, my musimy tutaj wejść.
Nie można.
Tak,
Wiem, wiem. Co, co to za tryb?
To jest Nightlight.
wydaje mi się...
Jakiś nowy tryb, który mi się pokazał na tym.
E.
Czemu dźwięk Discord?
A, dobra, jak dołączasz tutaj.
Wow!
<laughs>
Ale głupie.
Ale naprawdę. E, czy...
siedemdziesiąt siedem procent.
Wylazłem chyba. Nie, jestem z wami. Usłyszałem Discorda.
Głupko!
Wylazłeś. Wait for
Głupko!
Waiting for players trzy na trzy.
players.
Waiting for players trzy na trzy.
O!
My name is Beta. You can take any of the rooms you, you want upstairs.
Shut the fuck up.
Stop!
My name is Kago.
I'm sorry about how dark it is. Most of the lights in here have been out for days. You can use this candle.
Mhm. Handle. Give, give that.
Sandle.
O.
I'm going to clean around the house. In the meantime, I have this note for you to read.
Brzmisz jak ze wschodu. Ktoś.
Wiem, o to chodzi.
Łe, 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 łe.
Welcome! I've been expecting you! You will finally... Dobra, nie chcę mi się tego czytać.
Click here to close. Nie, absolutnie.
O!
Co jest?
Eee, run if you hear laughing, revive downed teammates, collect matches. What the hell?
Hide if you hear...
O co tu chodzi?
Czemu jest hide if you hear? <laughs> Dosłownie.
Nie wiem właśnie.
O co tu chodzi? Co mamy zrobić?
I don't fucking know.
Czy my musimy literki znaleźć?
O, obraz z Minecrafta.
Nie wiem.
Selfish?
Co mamy tu robić?
Właśnie to wygląda, jakbyśmy
Sell.
Zapałkę znalazłem.
musieli znaleźć kartki jakieś.
Sell fish.
Na górę wszedłem.
Mam dwie zapałki.
Zapałka.
Sell fish.
O.
Sprzedaj rybę.
You picked a match.
<laughs> Selfish.
Sell fish.
Ale to powinno być przez dwa L.
Sam jesteś przez dwa.
O, można przez... O, mam zapałkę i mam fy!
Co to za dźwięk?
Mam pięć monet, jak w Doorsach. <laughs>
Jezus Maria, kto to jest?
Drzwi słyszę.
Co ty? Czemu ja to przesuwam?
Kto to był? Słyszałem kogoś.
Czemu ja słyszę drzwi?
A ja przesunąłem półkę.
Słyszałem kogoś. I widziałem kogoś.
No, co tam przesuwasz, Rocky?
A nie, już nie przesuwam, już nie przesuwam.
Przestań.
Tu ktoś przyszedł.
To pudło?
Ktoś szedł.
Na dole?
A!
O! Co kurwa było?
What?
Nie wiem!
<laughs> O co?
Tu chodzi jakiś gościu.
O co tu chodzi? Ej, Smiler! Co jest?
Miller?
Um, żyję?
Zginąłeś?
Nie, żyję.
Ja słyszałem coś.
Do szafy wlazłem, ale nie zamknąłem tej szafy.
Co to jest za tryb? What the fuck?
Mam sy.
Coś ty...
Found a note.
Aha, mogę mieć maksymalnie trzy T.
Max, no ja, ja, chcę, ja jednak chcę się zatrzymać z wami, nie? Nie, że coś.
You pick up matches. Po co mi matches?
Where you at?
Nie, jest osiem, a.
Uga buga, cześć.
Pokoju <laughs> długo, buga. Peta, peta.
Match.
Peta, peta.
Eee, mam trzy.
Match jest po to, żeby ci, jak ci zgaśnie ta świeczka.
Mam trzy.
No kiedy mi zgaśnie?
What the hell?
Nie wiem, kiedy mi ona zgaśnie. Co to było?
Co to wybuchło?
Jak ruszyłeś myszką, widziałem to.
<laughs>
Ej, widzę tego Smilera. Co mam z nim zrobić?
Nie wiem, uciekaj?
Nie wiem sam.
O co z tym chodzi? Czemu można tak przesuwać?
Czemu ty to przesuwasz?
O!
A, bo pieniądze znajdujesz.
Hajs! Okej.
Nie tylko. Literki też mogą.
Okay. Co to?
Co jest?
To jest Smiler!
Chowaj się!
O!
Już przestał. Po to?
Co to jest?
O co chodzi z tym?
Schowałem się w szafie.
What the fuck?
<laughs> Ja go widziałem tutaj. Check and found a
O, nóż.
Kropkę znalazłem.
note. Ej, ja go tam widzę, nie chcę tam wchodzić.
Ej, co to jest za... Widzisz to, Chucken? Tam ryj.
Nie widzę ryja.
No ja też go widzę. Ja, ja go widzę i nie mogę tam iść, a muszę tam wrócić.
O co tu chodzi,
<laughs>
Albo nie muszę?
kurwa? Co to jest?
O, idę do...
Mam nadzieję, że on nie... A!
Otworzyłem sobie szafę w razie W.
What the...
Fuck off!
<laughs>
Jak mnie przestraszył!
No to... Co to jest, kurna?
Jaki Shrek!
No właśnie widziałem tego Shreka.
<laughs> What the fuck?
Found a note.
Jak się przestraszyłem, ja pierdzielę.
What? Co jest? Czemu to ten końcu?
Okej.
Co? Co?
Nie wiem, ale otwieram szafę, żebyśmy się mogli ukryć.
Co? Smiler znowu.
Smiler, smiler, smiler.
Gdzie go widzicie?
To, to...
Gdzie go widzicie?
O!
Ja nie rozumiem tego trybu.
Też tego nie rozumiem.
Where am I? Where am I?
Zgasło mi już.
O, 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 o!
O! Jeżeli masz zapałkę, to możesz rozpalić bardziej.
A już nie mam, już mi się teraz skończyły właśnie.
Where? Where are you guys?
W bibliotece.
Na dole, w bibliotece. O, jest tu drabina.
O. Biblioteka.
Ja już nie mam zapałek.
Mam zapałkę kolejną.
A ja nie mam.
Biblioteka.
Hmm.
Można to przesunąć. Mamy wsz.
Trzy? O, to mogę przesunąć.
Co to? A, to ty.
To ja, to ja, to ja.
Ty tam poszedłeś, dobra. To ja tu idę.
Nic tu nie ma.
Nie ma tu nic.
Jaki mężczyzn!
O, mam kolejną notkę. Mamy lwsz.
Jak się zap... O, fajnie.
To jest zapałka.
Lwsz, lawasz. O, o.
O, o.
Lwsz.
A mi ten gaśnie. Jak mam rozpalić sobie na nowo?
Czemu, czemu w ogóle mamy znaleźć...
A, pod F.
Idzie znowu ten. Fuck.
Smiler, smiler, smiler!
Jak go widać?
Co jest? Nie mogę się schować.
Jak widać tego smilera?
Goni mnie!
A, goni.
O shit. O shit!
On po, on po prostu się respi, Max. I goni i tyle. To jest postać taka robloxowa, czarna z y, uśmieszkiem.
Ta, goni.
O, guys.
Goni Hagiwagi.
Zamykaj to!
Goni hagi wagi.
Dobra, darował mi życie. Uga buga.
Co za gaza? Cztery killed, dwa injured in car crash.
To jest kuchnia.
Wystraszyłem cię, Max?
Nie. On tutaj, o, o.
Tutaj już byliśmy.
Dobra.
Byliście tu?
Ta.
Are you sure?
Jest.
A, mam S!
Dobra. O, no jest.
O, slfsz.
Ale ja, ja widzę tego gnojka.
Sfsz.
Ej, patrz, widzisz to?
Nie, nie widzę nic.
Ja tu widzę... Tak jakby kuźwa Nextbota tu widzę.
Hmm. <laughs> Obraz Minecrafta.
Czemu ja kroki słyszałem?
O! Okej. What the shit.
Czemu?
Co jest? O god, on tu gdzieś jest.
Zamykam drzwi.
Co jest?
Uciekam stąd. Zamykam te drzwi. Pierdzielam.
Ej, on, on nawet jak jestem w szafie, to mnie kurde łapie i gasi mi świeczkę.
A on tylko gasi, czyli nic takiego nie robi?
<laughs> On, on cię nie umie...
Ta, ten, ten uśmiech, ten smiler z backroomsów gasi ci świeczkę.
On cię, on cię nie umiera?
Mhm.
On mnie nie umiera.
On ci nie umiera.
A, on cię nie umiera.
Piwnicę znalazłem.
Byłem, byłem.
Uuu.
Byłeś?
No ale zejdź tam.
O, zszedłem i znalazłem match.
Dajcie coś! O, zapałka.
Pałka za pałka.
Pałka za pałka.
Kurde, tak tu chodzę. Nie wiem, czego tu się spodziewać. Co za lalka? Laleczka voodoo.
Daba, daba. Wy tu chyba byliście.
O tak.
Musimy znaleźć A.
Ej.
Mam E.
O,
E.
Masz E?
nice.
To jeszcze I.
Self.
Selfsz.
Self.
Self.
Selfsz.
Ej, dobrze nam idzie.
Kto znalazł kropkę? A kto znalazł kropkę?
Ja znalazłem kropkę.
O ty.
Cześć.
What the fuck? Widzę, widzę Dwayna.
Znowu ten śmieć.
Widzę...
Jedyne co się da e, zrobić na, na ten uśmiech, to uciekać przed gościem.
Dwayne? A! Ono!
Ej, chodź, czekaj, byłeś tu. Chodź, cofnij się.
No uciekam przed uśmiechem.
A ja nie widzę go.
Ja też, ja też. Jest za mną, jest za
O!
A, dobra.
mną, jest za mną!
Za tobą to cały czas uciekaj, aż, aż nie zniknie.
Tu Dwayne jest.
O, pieniądze.
Ale on jest szybki!
Tu Dwayne jest w rogu. O, eee! O, zniknął.
Okej, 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 zniknął.
Tu Dwayne jest, patrz, chucken.
Zniknął. <coughs> Dwayne Johnson?
Gdzie?
Tu w rogu.
Dwayne The Rock?
Aha, wow, The Rock. Wow.
Dwayne The Rock?
<laughs> Tak.
Gdzie jest, gdzie jest Dwayne The Rock?
To jest jakiś memiczny tryb normalnie.
Kiblu.
Halo?
Straszny.
Cześć.
O!
Pałka za pałka.
Lalecka wodo.
Właśnie lalecka woda nic nie daje.
<laughs> Lecka wodo.
Lalecka wodo.
Za obrazami?
Hmm.
Co to jest? Co jest? Co jest?
Czym słyszałem?
Mam. Koniec.
O, jest!
Masz? Okej, go to the front
Go to the front
Jest!
door.
door!
Znalazłem wszystkie ostatnie.
No każdy, każdy jakąś część znalazł, brawo.
<laughs> Yep.
Uz
Idzie, idzie,
Uśmiech, uśmiech,
uzupełniliśmy się.
idzie, biegnie.
uśmiech, a tu jest ślepy zaułek.
A to musimy tu na dół.
Front door! Nara.
Co jest? O!
Do it again, something
Do it again! Something has
Something has...
has
changed.
O!
changed.
To jeszcze nie koniec. O, jest E od razu.
O.
Ha, mam już pierwsze.
Masz E?
Nice. E.
Co jest? A już... O, on już tam biegnie na górze.
E.
Już idzie, już idzie, już idzie, no.
O, fuck.
Smiler.
Um, kolego.
O, fuck off, przyjdzie do mnie.
Dobra, poszedł za wami.
Okej, poszedłem już.
Można było coś zrobić?
To znaczy, mniej więcej rozumiem, o co tu chodzi.
Mhm, czyli to jest jak peta peta, znowu to samo po kilka razy.
Nie ma nic. Te, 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 te.
Niby to jest okej, a...
Ale zastanawia mnie ten ziomek, jak se tak spoko roamuje i co on robi?
Tak.
Te, te.
Romuję i tyle.
Znalazłeś coś? O, fuck.
Uśmiech.
O, what the f... Mm.
Smiler!
Wiem, goni nas chyba.
Smila!
Chyba nas goni, co? Idę na górę, mam to gdzieś.
Wow, on mi wlazł do szafy, ale nic mi nie zrobił.
Tak, zgasił ci świeczkę.
Aha.
O, kolego, kurwa, nie strasz mnie!
On gasi świeczki, chopie.
Co to za obrazy dziwne?
Cześć. Sy.
S mam.
Dobra.
S.
Super.
Idę do zamrażalki. W zamrażalce nie ma nic.
O! F-kę mam pod prysznicem.
Mmm, F-kę?
Sef.
Sef.
Zostaw F-kę. W spokoju.
Mamy sef. <laughs>
<laughs>
Sef. Dobra, odpalam.
A, uśmiech. Sla- Smiler mnie goni.
O, matches.
W sumie mam go gdzieś.
O Jezu, mnie też. No jak on tylko bierze to.
No jakby... Ja i tak nie mogę się przed nim ukryć.
No, uciekasz tylko.
No i tyle.
No, przed Smilerem uciekasz.
Ej, do piwnicy można iść.
Ta.
Tak.
A ile on mnie jeszcze będzie gonił?
Aż przestanie.
A, zgasił mi.
Słyszałem to takie fu.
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 Fusroda. A dobra, to ja piwnicę sobie zobaczę.
Cześć, Rocky.
Jakby ci
Jo.
Też idę do piwnicy.
Fusroda gasił, ej, to byłoby dobre. Bo ja jeszcze, ja jeszcze ogarnę.
O, jest literka.
O, nice.
Dobra, self.
Self.
Self!
Kurna.
Znowu?
Gdzie? Na górę czy?
O, kropka!
A za nami!
Za nami, za nami, za nami.
Ej, to już moja ostatnia.
O, o. Ja mam trzy.
Co mam zrobić?
Ja mam trzy mecze.
Ja mam jeden mecz.
What is this?
I co mam zrobić?
Czy ci zdmuchnął?
What is this?
Nie no, ganiam się z nim po korytarzu.
This. Cały czas?
Tak.
What the fuck?
<laughs> O,
Dobra, to zajmuj go.
Ja mi chyba zdmuchnął, bo ja mam tak strasznie ledwo mi świeci.
zniknął nareszcie.
To nie, nie zdmuchnął, tylko po prostu musisz ją, bo ona z czasem się wypala.
Hmm.
A.
I musisz ją sobie odnawiać.
Ja nie mam żadnych
S K! O fuck.
Odnowiłem.
Zaraz mnie złapie. Dobra.
Selfs.
selfs.
Możesz mi robić tutaj. Możesz mi robić co
Kurde.
Uśmiech mnie goni.
chcesz.
Uuu.
A to ciebie, to ciebie goni.
Może robić co chcesz?
Cześć, Max.
No hej. No ja stąd też uciekam.
Jest pode mną.
Hmm. To już tylko dwie. Ej, szybciej nam idzie.
Mmm. Iż, ich jeszcze musimy znaleźć.
Iż.
Ich.
Ich.
Oho, zegar.
<coughs>
Ding dong.
Ping pong.
Dong, dong,
Idę na dół.
Siema. A jeszcze górę sobie zobaczę.
dong. Szósta rano powinna być już.
O!
Znowu goni.
Mam...
A, goni mnie!
Mam.
O!
Dobra.
<laughs> Jeszcze i.
On mnie goni.
I.
Ich.
I tu nie ma.
Ich.
Obraz z Minecrafta.
Eee, I don't see here nothing.
Oh god, oh god, jestem w kuchni.
Znowu The Rock. O, mam zapałkę.
Zostaw mnie.
Pita. The horse is here.
Zostaw mnie! Zostaw mnie, gnoj! O, przestań. Dobra.
Siema.
Ten, ten Shrek, kuźwa, jeszcze jest dobry tutaj.
Sześć.
<laughs> Ten Shrek jest najlepszy.
Steve Harvey. Steve Harvey.
<laughs> Ta.
What is this?
Dobra, góra
Pieniążki.
No, uśmiech mnie goni.
czysta.
What is this? O, matches! A, już nie mam.
Słyszałem bieg.
Też słyszałem raz bieg, taki, taki szybki, nie? Jak z, z FNAFa
Chociaż tu?
Ta.
czwórki.
Fuck you!
Jakby Foxy ci podbiegał pod drzwi.
I mean, biblioteka.
Jest, byłem w bibliotece, ale może ją jeszcze raz przeszukać. Dolnego chyba nie przeszukałem całkowicie.
Eee. Na górze już wszystko, chłopaki.
Mhm.
Tak przynajmniej myślę.
To dobrze.
Mi by się przydała ta zapal zapałka.
Mam!
Mm.
Masz?
O!
Go to the front door.
Go to the door! Now!
Au!
Co jest? Go... Z chłopem
Go to the door
Cześć,
biegłem.
now!
ja się z uśmiechem bawię wokół stołu, goni mnie.
O, wow. Cześć Max, jestem za
Cześć.
Go to the, go to the front door!
tobą. Widzę ciebie. O, Smiler cię goni, o, jednak mnie goni.
Widzę ciebie. Ta Smiler nas gonił.
Zgasł mi.
I
I...
Kończ to.
myk! Do it the last time a new guest has arrived.
<laughs> Okej. Okay.
O, fuck off.
Uuu. No dobra.
Już widzę pierwszą tą literkę I.
I.
I...
I.
I.
Słyszę jakiś...
I.
Co to?
I.
E. O! <laughs> Zrespił się obok
Nara, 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 nara,
Co to?
nas?
nara. Co jest, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest?
Co to za szum?
Co jest, co ja słyszę?
Ja słyszę szum taki dziwny.
Zostaw mnie, durny smilerze!
Dobra, piwnica czysta, chłopaki.
Jest przed moją szafą.
Okej. O, god. O.
Było napisane, że jeżeli słyszysz b, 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 no to się chowaj w szafie.
B, B, B?
Ta, on cały czas tu koło mnie krąży.
Ja niby słyszę.
<coughs> Ja też go słyszę i co?
<laughs>
<coughs>
Piwnica czysta, jakby co.
Smiler mnie przytula w szafie.
Ejsz. O!
Sma Smiler mnie w szafie przytula.
O, kolega przyszedł.
O, widziałem go!
Kolego albo koleżanko, proszę o odrobinę prywatności.
Kto to jest?
<laughs>
Nie wiem.
Dobra, koło Shreka przechodzę.
Dobra, nie ma go już.
Nie ma. Jest spokój.
Nie.
Tu nic.
Nic nie ma. Tu nic nie ma, dobra.
Nie ma nic. La, ta świeczka mi zaraz zgaśnie.
Jej! Kropka.
Znalazłeś kropkę?
<laughs> Chucken kropka.
Dobrze, ja sobie zapalę.
Czekaj, kropka.
<laughs> Smiler, eee.
O, fuck off. Mamy sy.
Ja gówno tu widzę.
Dobra, niech mnie, niech mnie schwyta nawet.
Guys, ja nic nie widzę, świeczka mi zgasła.
No to...
Co to puka?
What the... Co?
Nie wiem, co puka, ja idę na ślepo.
Zamykam. Zamykam się w szafie.
Hmm.
Albo nie, dobra, nie zamykam się w szafie.
Zaraz mnie złapie!
Ja w ogóle się nie zamykam, ja po prostu szukam i tyle.
O!
O, cześć Max, widziałem cię.
A panowie, ja leżę.
Gdzie jesteś?
A ty leżysz!
Na dole, nie wiem gdzie, świeczka mi całkowicie zgasła.
Uuu.
Na dole?
Na dole.
O siema.
Hej. O, widzę cię, revive, dobra.
Będę się świecił na czerwono.
No głupi Smiler, a on na dole jest.
Widzę, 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 idę do ciebie.
Uważaj, bo tam coś łazi.
Trudno, najwyżej mnie z... O god.
Co to za szum?
Chowaj się do szafy.
Gdzie jest szafa?
Nie wiem. Chucken, idę!
Pomóż mnie!
What the hell?
Idę! Chucken!
Słyszę to. Słyszę to blisko mnie. Ja zaraz umrę.
Co jest?
Jak mam do...
Życie mi, życie mi schodzi.
Jak mam do ciebie dojść tu? A tutaj, tędy, dobra.
Max! Życie mi zaraz
Biegnę!
No co jest nagle z tą
zejdzie!
Biegnę!
Max!
grą?
Max! Max! Mam jeden H P!
Biegnę! Aaaa!
Szybko!
Podnoszę cię.
Czemu kursor mi lata? Jak mam zro- Jak mam zrobić, żeby kursor
Też zaraz zginę.
A you died.
mi tak nie latał?
No przecież cię uratowywałem!
Ile bobuksów? Dobra, wstanę sam.
A ja nic nie widzę. Co to goni?
Uratowywałem cię przecież! No.
What? To jest ten potwór. Dobra, ja też leżę.
Żyję.
Rocky is down.
Ej, no czemu mi shift nie działa w tej zasranej grze?
No tutaj też shifta nie ma.
Nagle.
Bo tu nie działa shift.
A mi działało na początku, po prostu kierowałem sobie, no.
What?
Aha.
Nie, shift nie działa tutaj, co ty? O, mecze zbiorę.
Znaczy, nie, że shift ten, chodziło mi o zablokowanie kamery, że tylko macham kursorem.
No ja mam w pierwszej osobie.
Aha, to. Ja też mam z pierwszej osoby.
No ja też pierwszej, ale, ale muszę przytrzymać prawy przycisk myszy, żeby...
What?
Nagle, nagle coś
Co?
Nie.
mi się spartoliło.
Zdążę cię ożywić?
Kliknąłem F chyba.
Ja idę, ja idę, ja idę, ja idę.
Ja już jestem przy nim.
O, ożyw, mam jeszcze końcówkę.
Aha, okej.
O, kolega, kolega łazi. Ale ja cię wolno ożywiam.
Przyciśnij E.
No właśnie, dlatego ja, dlatego ja nie zdążyłem.
E też mogłem kliknąć E. What?
Jak tam ci się śpi, Rocky?
Ej, nie spada mi chyba H P. O!
Spadaj, zesrałeś.
Dobra, działa.
Co to było?
Wstawaj, zesrałeś się, spadaj, tak.
A teraz działa. <laughs> Z...
Gdzie są literki?
O, Smiler za nami, Rocky.
S, s, sra, sraj, zewstałeś się.
Zewstałeś się.
Smiler za nami.
Wali mnie ten smiler.
Jeszcze ten, to coś.
Oj. Słyszę go.
Też go słyszę.
Wychodzę. Dobra, do szafy.
Kurde głupek goni nas. Górę szukaliście już?
Nie całą, bo trzeba było, wiesz, uciekać, panikować i uciekać.
O.
O, jest przy mojej szafie, hop.
Słyszę go.
Jest przy mojej szafie.
Ale on jest głośny w ogóle.
Mhm.
No.
Jest przy mojej szafie chyba, albo gdzieś za mną. O Jezu, jeszcze, oj, Smiler jeszcze.
O, mam S.
No nie
What the...
Co jest?
widziałem cię, gnoju!
Co się dzieje z moim ekranem?
Nie wiem.
Nie wiem.
Ła! Eee!
Paki, no chyba se... Jaja
Serio coś tu jeszcze...
Siema Rocky, jak ci się leży?
Ej, siema, fajnie. Ej, mogę cię podnieść?
Muszę poczekać, muszę poczekać, muszę poczekać.
Czekaj.
Co to jest?
Ej, ja klikam E na tobie.
O, mogę na tobie... Ej, mogę cię ożywić!
Ej, zobaczmy, czy to zadziała.
No kiedy on sobie pójdzie?
Nie. You don't have enough light. A, nie mam światła.
Siul, idę. Najwyżej mnie zje. Muszę was o...
A ty możesz mnie?
Muszę was ożywiać.
No właśnie mi na szafę leci, kuźwa, raz na czas.
Idę do was, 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 idę do was.
Weź spró spróbuj mnie. Siema.
Cześć.
<laughs> Leżymy.
Dawać gu... Jezu, jakie to jest wolne.
A czy...
A you died.
No!
<laughs> Wow.
No really!
<laughs>
No bo to jest takie wolne, że ja nie zdążę. Ciebie też, Rocky, nie zdążę, zaraz umrzesz.
Chyba.
Dobra, ostatnie robuxy wydaję.
Ja nie wydaję, nie mam... <laughs>
No ładno, byłem prawie! Ale to jest...
Dobra, idę, idę ci pomóc znaleźć to f...
Revive.
Ale to jest gunwo.
A nie mogę! Mogę raz revive'ować się.
O fuck.
You're...
O, cześć Rocky, uważaj, bo tu łazi Smiler od razu.
What the f... No i co mam zrobić?
Jest. On jest za wami.
Nie wiem, uciekamy, <laughs> jest dosłownie wąchać plecy.
Co to za głupi spawn? O, wezmę.
Jeszcze tego frajera słyszę.
Zgasił. Ja nie. Dobra, brakuje nam jednej literki, chłopaki.
I znowu kliknąłem F i znowu mi się spartoliło.
Chyba se. No i chodzi. Chodzi gdzieś tutaj. O god, złapie mnie.
What the hell?
Ale to łazi cień i jakiś kuźwa inny ziom.
Chodzi, chodzi wokół kuchni.
Oh shit.
Ta, jestem w kuchni, w
Jojojoj.
Czy...
szafie się...
Ja się ukryję, no.
No, Smilerze, spiełdal!
Schowałem.
No i zgasił mi kuźwa w...
<coughs>
Ja
Co się dzieje?
Dobra.
pierdzielę, to jest... Ale to jest głupie!
Matches.
Głupie to jest to, że jak klikniesz F, to już nagle nie możesz y, machać kamerą, siema.
Cześć. Pozwól, że ja chcę, że ja też się tu ukryję.
To nie.
Właś, bo on łazi.
Ej, ja to...
Oh god.
Już, już.
A, kurwa, nie zdążyłem!
Uuu.
A, był u góry.
Nie zdążyłem!
A, tam.
Kurwa, już byłem prawie w szafie! Leżę, panowie.
Właśnie widzimy.
Selisz. <laughs> To nie możemy nic zrobić.
Możesz się oddalić i spróbować podnieść.
Co jest?
No i jeszcze ten gnój.
Jak to w nas się zrespił? Ej, to jest...
Nie wiem. Spróbuj się Max sam podnieść.
Nie można.
Wow.
Słyszę coś.
Wow. Mam kliterkę!
O, to uciekajcie.
Escape out do... Nie mam, nie mam siły. Uciekaj, uciekaj, Rocky,
Gdzie?
Yep.
uciekaj!
Gdzie tu wyjście jest?
Uciekaj. Uciekaj. Front door, schody na dół musisz znaleźć i uciekaj.
A my nie jesteśmy na parterze, jesteśmy.
Spierdzielaj.
Tak.
No to nie wiem. Szukaj schodów na górę.
Ale ja nic nie widzę.
Aha, szukaj schodów na górę i przed schodami na górę jest front exit.
Ja nic nie widzę zupełnie.
I zaraz.
Pewnie tak będzie. O, już coś mnie goni. Już nic nie widzę.
Umarłem. Revive. Za ile?
Revivniesz się?
Nie mam robobusów. Spectate.
O, siema, potwór.
<laughs>
Ech, nie no, tragedia. Tragedia.
Chucken to potrafi znaleźć fajny tryb.
No jeszcze jak? Jeszcze... Nie, peta peta było lepsze według mnie, to be honest.
Ja, tak, peta peta było lepsze.
No raczej.
Było lepsze, stanowczo.
Return to lobby.
Absolutnie, nie chcę już w to grać.
Nightlight. Bardzo ładny tryb.
To było Nightlight.
<laughs>
Głupie.
Nara.
Nara.